Witom was, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiaj mam do was przepyszne ciasteczka. Ciasteczka kakaowe z nadzieniem kokosowym. Tak one fajnie tu wyglądają w środku. Ten kokos się bardzo fajnie prezentuje. Kochani, ciasteczka są pyszne. Ja się już tu nimi zajadą. Mmm, pycha. Polecam wam je bardzo serdecznie. Nie są one też takie ciężkie do zrobienia, a w smaku poezja. Także e, nie zapomnijcie także o subie, o lajkowaniu, co mnie bardzo tu cieszy. Dziękuję Wam za to, że ze mną jesteście i zapraszam Was do pieczenia tych ciasteczek. A my, my widzimy się znowu na następnym filmiku. Pa, pa, kochani! W misie miksera mam czterysta dwadzieścia pięć gram mąki z łyżeczką proszku do pieczenia. Następnie potrzebujemy dwadzieścia pięć gram kakao gorzkiego, sześćdziesiąt pięć gram cukru, dwieście dwadzieścia pięć gram rozpuszczonego masła i siedem łyżek mleka. Wszystkie składniki dajemy do misy i wyrabiamy w mikserze lub ręcznie. Wiadomo, jak w mikserze, to trzeba trochę szpatułką tu pomóc, żeby te brzegi się fajnie wyrobiły. I wyrabiamy dalej. I tak wyrobione ciasto dajemy na pół godziny do lodówki. Zapakujemy w folię i dajemy je na pół godziny do lodówki. W tym czasie przygotujemy się nadzienie do naszych kokosowych kuleczek i na te nadzienie potrzebujemy sto dziesięć gram wiórek kokosowych i sto czterdzieści gram słodzonego mleczka skondensowanego. I wszystko razem zagniecimy. Z tego nadzienia formujemy teraz takie malutkie kuleczki. Ręce zmoczyła się trochę w wodzie. Układamy je na jakiejś desce i dajemy je do lodówki. Takie malutkie i tyle je robimy, żeby nam starczyło do każdego ciasteczka.
I kokosowe kuleczki idą też do lodówki. Moje ciasto już poleżakowało w lodówce pół godziny. Z ciasta formujemy się taką kulkę wielkości orzecha e, włoskiego. Trochę je tutaj splaszczymy. Do środka dodajemy nasze kokosowe nadzienie. I tak to razem zawijamy. Tak to wygląda. I układamy to na blaszce. I tak robimy z następnym. Te kulki powinny mieć e, mniej więcej taką sama wielkość, bo potem przy pieczeniu te większe będą jeszcze niedopieczone, a te mniejsze będą już gotowe. I tak, moje kulki idą na piętnaście minut do piekarnika. Ciasteczka są moje wystudzone, miałam je dokładnie szesnaście minut w piekarniku. Tutaj mam trochę rozpuszczonej czekolady i trochę kokosu do dekoracji. I zanurzamy w kokosie. Użyłam tu czekolady mlecznej, bo te ciasteczka ogólnie nie są takie słodkie, także można tu użyć spokojnie mlecznej czekolady.
I tak kładziemy je na talerzyku.
I tak wyglądają gotowe, są bardzo pyszne. Zapraszam Was do wykorzystania tej recepty, do pieczenia i nie zapomnijcie o subie i o lajku. Dzięki.